No. Tatuś, pozdrawiam cię, wiem, że oglądałeś, także mam nadzieję, że jesteś dumny. Kocham cię, pozdrawiam.
Kurde, przypominam sobie, jak miał A C L-a rozwalonego, jak siedzieliśmy po operacji, dwadzieścia lat, zero jeszcze kariery jakiś, taki początek, moment, to było mocne. Później w Nowym Jorku jechaliśmy na trening do Hernandeza, gdzieś tam na ósmą musieliśmy być, a auto się zepsuło, tam dziadka, musieliśmy jechać jakimiś autobusami, jakimś metrem. O piątej wsta-, wstaliśmy, żeby na ten trening zdążyć, ja razem z nim. Te wszystkie takie momenty teraz się przypominają, ale wiadomo, że było warto, bo to syn, to bez znaczenia, czy by grał, czy nie, ale, ale teraz jakby wartość tego wszystkiego jest razy ileś tam, bo, bo no ta, teraz to się dzieje, to jest niesamowita historia.